To, że komiksowy Thor stał się niegodny w czasie runu Jasona Aarona, to pewnie wiecie. Możecie też wiedzieć, że w późniejszym czasie powoli odzyskiwał tą godność. Ale pytanie, czy wiecie, że po drodze przez moment stał się godny? I to nie w serii Aarona. Otóż równolegle z serią Aarona były wydawane serie Avengers i New Avengers Jonathana Hickmana. No i tam następowały inkursje, wszystko się rozpadało. W czasie jednego ze starć nasi Avengersi starli się z takimi Avengersami z alternatywnej linii czasowej. W ich składzie był Thor, pisany przez dwa R. I on miał taki młot, z którego wynikało, że może go dzierżyć tylko osoba niegodna. No i nasz Thor, jako że wtedy akurat nie miał młotka, no to przygarnął sobie ten młotek, żeby się posługiwać jakimś. No i tuż na samym finale tej opowieści, jeszcze przed rozpadnięciem się całego multiversum, jest taka akcja, w której na koniec galaktyki lecą postacie, które są naprawdę heavy hitters, między innymi Thor i Hyperion. Tam dochodzi do ich ostatecznego starcia z Beyonderami. Beyonderzy to tacy multiwersalni bogowie, no strasznie overpower. I w czasie tego starcia, kiedy Wino dosłownie uderza w wentylator, Thor za którymś razem sięga po ten swój młot, z którym tu przyleciał, i okazuje się, że nie może go podnieść. Co znaczy, że stał się godny w najgorszym z możliwych momentów. Bo nie dość, że jest w środku walki, to jeszcze został pozbawiony broni. Po finale Tajnych Wojen i złożeniu multiversum z powrotem do kupy, run Jasona Aarona startuje mniej więcej w tym miejscu, w którym się skończył wcześniej i nikt już więcej nie porusza tego tematu.